Dawid, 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 przyjedź, przyjedź.
Fajne masz piździsko, chcę byś miała ślisko.
E, no, e, przyjedź, jedziemy startować Ballasów.
Kutas mój pachnący niczym kwiat.
Ok, ok, ale nie mi się mapa za dwie minuty.
One w sromie twoim ciągle chuj mi stoi.
dwadzieścia osiem złotych!
Łysy anioł dziwko, już go znasz. Fajne masz piździsko, chcę byś miała ślisko.
No.
Kutas mój pachnący niczym kwiat. One w sromie twoim ciągle chuj mi stoi.
Dawid, Dawid,
Łysy anioł dziwko, już go znasz.
Ma dwadzieścia osiem złotych.
dziękuję Maciu za dwadzieścia osiem złotych!
Proszę kup na banana ome i czekam, aż mnie dodasz na Discord, to mój Discord, piszę jeszcze raz.
Dziękujemy widzowie, zostawiajcie więcej donate'ów dla Dawida.
I kup banana ome, tu daję ci trochę pieniędzy na bananie na dziewczynkę.
Prawda, Dawid?
Dzięki mordo za dwadzieścia osiem złotych! Jesteś spoko morda!
Dawid, chodź, chodź.
No, gdzie jestem w aucie?
Jedziemy. Mów gdzie.
Na tą drugą komendę.
Na drugą komendę.
Dawid Jasper, przyjedziesz?
No jestem, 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 yy,
Nie wiem gdzie.